Każde społeczeństwo łączą niewidzialne nici, które spajają ludzi. Te nici to komunikacja. Dzięki komunikacji możemy dzielić się naszymi poglądami, naszymi historiami, naszymi obawami, naszą radością. Możemy ze sobą rozmawiać, a to wpływa na odpowiedzialność liderów. W momencie kryzysu komunikacja staje się jeszcze ważniejsza. Ale wtedy, kiedy najbardziej ich potrzebujemy, sieci komunikacyjne mogą ulec zerwaniu. Bez działającej komunikacji jak znajdziesz rodzinę i przyjaciół? Jak powiesz osobom udzielającym pomocy, co jest potrzebne? Albo jakie są zagrożenia? Osoby, które próbują udzielić pomocy, bez działającej komunikacji nie mają szansy wiedzieć, co jest ludziom potrzebne i nie mogą usłyszeć ich priorytetów. Bez komunikacji tylko osoby uprzywilejowane, mające dostęp do informacji, mogą skorzystać z pomocy. Czy podejmują więc świadome decyzje? Czy może tylko zgadują między sobą? Komunikacja to więcej niż tylko przekazywanie ludziom informacji. Brak dwukierunkowej komunikacji we właściwym języku, angażującej wszystkie strony, może prowadzić do zagubienia i izolacji. Możemy przeoczyć osoby zagrożone, a osoby szczególnie narażone na wykorzystywanie nie będą mogły uzyskać pomocy. Musimy to dobrze zrozumieć. Ludzie powinni mieć możliwość angażowania się i komunikowania z innymi, kiedy tego potrzebują i w wybrany przez siebie sposób, tak aby podejmować decyzje wspólnie i odpowiedzialnie. Chodzi bowiem o wybieranie odpowiednich kanałów i budowanie zaufania, żeby rozmawiać z ludźmi, a nie o nich. Dobra komunikacja pozwala zachować ludziom siłę i kontrolę. Jest tak samo ważna jak pieniądze, pożywienie, schronienie i lekarstwa. Ratuje życie. Komunikacja, która opiera się na zaufaniu, pozwala lepiej przygotować się na kryzys, zareagować na niego i wyjść z niego. Zaufanie budujemy słuchając ludzi, odpowiadając na ich potrzeby i dzieląc się decyzyjnością. Stajemy się bardziej odpowiedzialni za nasze działania i jesteśmy z tych działań rozliczani. Pozwala nam to odbudowywać razem. Dobra komunikacja to odpowiedzialna komunikacja. W komunikacji ważny jest szacunek. Komunikacja to pomoc.